Nieuznane bramki w Tomaszowie Mazowieckim, hitowa rywalizacja Pogoni Grodzisk z rezerwami Legii oraz starcie Wiktorii Sulejówek z GKS-em Bełchatów. Zapraszam Was na najciekawsze akcje z 10. kolejki trzeciej ligi grupy pierwszej. W imieniu całego zespołu uSports chciałbym Was prosić o to, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem i subskrybowali kanał uSports. Przegląd wydarzeń w 10. kolejce zaczynamy od piątkowej rywalizacji GKS-u Wikielec z Legionovią Legionowo. Gospodarze w czerwonych strojach lepiej rozpoczęli ten mecz. Pierwszy atak prawą stroną, ale dobrze w tej sytuacji zachował się broniący bramki Legionovii Brudnicki. W 42. minucie meczu mieliśmy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Dobre dośrodkowanie Szypulskiego na gola zamienił Oskar Kordykiewicz. Szósta bramka w tym sezonie napastnika gospodarzy. GKS Wikielec był w tym spotkaniu stroną przeważającą. Tutaj kolejne uderzenie, tym razem niecelnie próbował Szypulski. Legionovia w tym spotkaniu nie tworzyła wielu sytuacji, chociaż jedną z nich mógł zamienić na gola Papazjan. Pod koniec tego meczu w 86. minucie spotkania do wyrównania doprowadził Kacper Dudek, rezerwowy Legionovii wpisał się na listę strzelców i mieliśmy remis. Gospodarze nie dawali jednak za wygraną i to do nich należało ostatnie słowo w tym meczu. W 88. minucie gry faulowany w polu karnym był Patryk Rosoliński. Do jedenastki podszedł Michał Jankowski. I pomimo tego, że wyczuł intencję strzelca Brudnicki, to zawodnik GKS-u Wikielec daje 3 punkty swojemu zespołowi. Gospodarze wygrywają z Legionovią 2-1. Kolejny mecz w naszym magazynie skrótów to rywalizacja Pilicy Białobrzegi z Bronią Radom. Wyjątkowo w tym meczu gospodarze w białych strojach, natomiast przyjezdni z Radomia w czerwonych kompletach. Pierwsza groźna akcja w tym meczu miała miejsce w 30. minucie. Zawadzki podał do Wojtysiaka, z bramki wyszedł golkiper Broni, a Wojtysiak wykorzystał to i przelobował swojego przeciwnika. Pilica objęła prowadzenie 1-0. Nie musieliśmy długo czekać na odpowiedź podopiecznych trenera Mateusza Dudka. 32. minuta, ponowione dośrodkowanie w pole karne i świetnie głową szczupakiem na listę strzelców wpisał się Dorian Buczek.
Na początku drugiej połowy kolejną akcję przeprowadzili zawodnicy Broni Radom. Nie udało się wyprowadzić kontrataku Pilicy. Futbolówka za chwilę trafi znowu w pole karne. Tam na dalszym słupku akcji zamknął Hamed Junior Timitej. W 47 minucie gry mieliśmy 2-1 dla Broni. 7 minut później kolejna akcja, w której brał udział Hamed Junior Timite. Dośrodkowanie w pole karne z kilku metrów z bliskiej odległości piłkę do siatki pakuje Kwięcer. W 66 minucie spotkania swoją szansę na gola miał Adrian Dziubiński. Dobrze opanował piłkę Dziubiński, przełożył ją na prawą nogę i fenomenalnym strzałem ustalił wynik tego meczu na 4-1. Broń Radom wygrywa w delegacji z Pilicą właśnie różnicą 3 goli. Warta Sieradz, rezerwy Jagiellonii to kolejny mecz, który mieliśmy okazję oglądać. Gospodarze w zielonych strojach, natomiast goście w swoim tradycyjnym żółto-czerwonym komplecie. Początek tego meczu należał do Jagiellonii, bo bramkę ostatecznie zaliczoną w 16 minucie gry zdobył Mikołaj Wasilewski, doświadczony zawodnik Jagiellonii. Pokonał Kamila Miaska, który próbował uchronić swój zespół dwukrotnie od utraty bramki. W drugiej połowie spotkania Warta starała się za wszelką cenę wyrównać. Aktywny był w tym spotkaniu Mateusz Lis, ale te ataki Warty nie przynosiły skutku i ostatecznie Jagiellonia 2 Białystok wywozi komplet punktów z Sieradza. Przenosimy się do Grodziska Mazowieckiego, gdzie rozgrywany był hit tej serii gier, a więc rywalizacja Pogoni z Legią 2 Warszawa w składzie wojskowych m.in. Rafał Augustyniak, Lindsay Rose, Patryk Sokołowski czy Robert Pich. Pomimo takich postaci lepiej ten mecz rozpoczęli zawodnicy trenera Marcina Sasala. 15 minuta spotkania, dobra, składna akcja Pogoni. Jaroń zagrywa na prawo do Apolinarskiego. Apolinarski uderza, ale broni świetnie w tej sytuacji Gabriel Kobylak. Długo nie trzeba było czekać na odpowiedź legionistów. Miał więcej miejsca przed polem karnym nieatakowany Waniek, ale dobrze bardzo w tej sytuacji bronił Małecki. Kolejna akcja Legii, po raz kolejny Jędrasik do Wańka, ten z krótkiej nogi oddał strzał w słupek, jeszcze dobitka Roberta Picha niecelna.
Po pół godziny gry dośrodkowanie z rzutu rożnego Winiarskiego, które na bramkę zamienia Aleksander Gajgier, a więc zawodnik wypożyczony z Radomiaka daje prowadzenie swojemu zespołowi. Ten gol podrażnił zawodników Legii, którzy odpowiedzieli kilka minut później. Ryczkowski prowadził piłkę wzdłuż pola karnego, podał ją do Wańka, który nieatakowany miał miejsce na oddanie strzału i precyzyjnym, plasowanym strzałem dał remis w tym spotkaniu. Początek drugiej połowy i szansa dla Pogoni. Aktywny był duet jak zwykle Apolinarski-Jaroń. Tutaj Jaroń, takie uderzenie, centrostrzał broni jednak Kobylak. 2 minuty później rzut wolny na połowie Pogoni. Waniek poprzeczka w tej sytuacji. Sporo było ataków Legii, zwłaszcza w drugiej połowie, 62 minuta gry i faulowany był Patryk Konik. Sędzia wskazuje na 11 metr. Do piłki podszedł Adam Ryczkowski. Ryczkowski, ale pewna interwencja Mateusza Małeckiego, który był w tym spotkaniu opoką defensywy Pogoni. Kilka świetnych interwencji Małeckiego, którego, no już uprzedzając fakty, można uznać za MVP tego meczu. Tutaj jeszcze szansa, którą miał Stangret, ale nad poprzeczką nie musiał w tej sytuacji interweniować Małecki. W doliczonym czasie gry aut miała Pogoń, ale futbolówka trafiła do Stangreta, ten obił poprzeczkę i nie był w stanie zdobyć zwycięskiego gola. Po 90 minutach mieliśmy 1-1 w tym wyrównanym spotkaniu. Lider Lechia Tomaszów Mazowiecki podejmowała u siebie Mławiankę Mława. Na początku spotkania szansę miał Kolasa, do piłki w polu karnym dopadł jeszcze Snopczyński, ale obił słupek i poprzeczkę. W tej sytuacji nie było gola. 25. minuta meczu. Z lewej strony dośrodkowanie Króla. Nie trafił w pierwszej sytuacji w piłkę Kolasa, ale jego dobitka, poprawka była już skuteczna i zawodnik Lechii daje prowadzenie swojemu zespołowi. 2 minuty później błąd przy wyprowadzeniu piłki popełnił Lewiński. Siła Odilona, Jan Golczyk w tej sytuacji zdobywa gola. Widać było tę przewagę fizyczną zawodnika z Afryki nad swoim przeciwnikiem.
Lechia w tym spotkaniu była dużo częściej przy piłce, tworzyła sytuację. Tutaj kolejna z nich Górka do Snopczyńskiego i będący w świetnej formie, prowadzący w klasyfikacji strzelców Bartosz Snopczyński zdobywa już swojego 10. gola w tym sezonie. W drugiej połowie mieliśmy sytuację, którą można uznać za kontrowersyjną. Dośrodkowanie Lewińskiego, Snopczyński pakuje piłkę do siatki, ale arbiter odgwizduje przewinienie napastnika Lechii. Teraz piłka w drugim polu karnym, znowu futbolówka wpada do siatki, tym razem arbiter również dopatruje się przewinienia, nie ma w tym meczu remisu. Lechia ostatecznie wygrywa 2-1 i powiększa przewagę nad przeciwnikami. Świt Nowy Dwór Mazowiecki, Concordia Elbląg. Ten mecz to rywalizacja zespołu, który remisuje z drużyną, która ostatnio nie wygrywa, ale lepiej w mecz weszli gracze Świtu Nowy Dwór Mazowiecki. 7. minuta meczu, Jampol, szósta bramka w sezonie pomocnika Świtu. Gracze w białych koszulkach bardzo dobrze radzili sobie w pierwszej połowie. Efektem tego druga bramka autorstwa Kryło Knysza i już w 13 minucie Świt prowadzi 2-0. Szybko padały bramki w Nowym Dworze Mazowieckim. Tutaj kolejne trafienie, tym razem Andrzej Jampol 3-0. Druga połowa to kolejne bramki Świtu. Tutaj pewne wykorzystanie rzutu karnego przez Arkadiusza Ciacha. Mieli luz już przy takim dużym prowadzeniu. Kolejna akcja Świtu. Dobrze te ataki napędzał w drugiej połowie Michalik. No i po zagraniu Ciacha samobójcze trafienie notuje Radosław Nowicki. Świt prowadzi 5-0. Końcówka meczu, kolejna akcja prawą stroną. Kombinacyjnie zagrali w szesnastce, asysta Ciacha i świetną podcinką piłkę do siatki pakuje Marcel Niesłuchowski. Świt Nowy Dwór Mazowiecki wygrywa z Concordią 6-0. Bardzo ciekawie zapowiadało się starcie w Sulejówku, gdzie Wiktoria grała z GKS-em Bełchatów. Gospodarze w żółtych strojach, goście z Bełchatowa w strojach zielonych. Dużo działo się w tym meczu. Rozpoczęliśmy tę rywalizację od rzutu wolnego i strzału Serhija Napołowa, ale to uderzenie gracza z Bełchatowa było niecelne. 11 minuta spotkania. Kozłowski w pole karne, świetne dośrodkowanie i kapitalnie też finalizuje tę akcję Konrad Rudnicki. Wiktoria prowadzi 1-0.
Ważne wydarzenie dla tego meczu miało miejsce w 27 minucie gry. Świątek próbował przedrzeć się przez obrońców GKS-u. Piłkę zabrali mu przeciwnicy, a próbę kontrataku wślizgiem zatrzymywał Dębski. Arbiter pokazał obrońcy Wiktorii drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną i przez ponad 70 minut Wiktoria musiała grać w osłabieniu. To nie przeszkodziło jednak graczom trenera Ryczkowskiego w stworzeniu groźnej sytuacji. Świątek po przedłużeniu piłki głową przez Rudnickiego trafia w słupek. Końcówka pierwszej połowy, dośrodkowanie z prawej strony strzału Wrońskiego, interwencja Ławcewicza Musialika. Arbiter wskazuje na 11 metr, pokazując, że ręką blokował to uderzenie gracz z numerem 44. Do futbolówki podszedł Bartosiak, najlepszy strzelec GKS-u Bełchatów, ale interwencja prawie tak jak Małeckiego, bardzo podobna Borysa Kwiatkowskiego i Wiktoria cały czas z czystym kontem w tym meczu. W drugiej połowie gry przewagę zawodnika miał Bełchatów, przewagę pozycyjną miał też zespół gości, ale dobrze w bramce spisywał się Kwiatkowski. No bili, można powiedzieć, głową w mur zawodnicy trenera Bogdana Jóźwiaka. W końcówce oddawali strzały na bramkę, ale to nie przyniosło efektów i czyste konto Wiktorii Sulejówek oznacza zwycięstwo i 3 punkty w tym meczu gospodarzy. Derby regionu, a więc niedzielne starcie Pelikana Łowicz z Unią Skierniewice. Gospodarze w zielonych strojach, goście ze Skierniewic w kompletach żółtych i właśnie to gracze z Unii Skierniewic rozpoczęli dobrze od rzutu karnego. Ten mecz faulowany był Dzięgielewski, a do futbolówki podszedł Mateusz Stępień i tym razem pokonał golkipera Pelikana. Unia na początku meczu była na prowadzeniu. W 11 minucie mieliśmy sytuację w polu karnym Unii Skierniewice, dośrodkowanie Garnysza, a z bliskiej odległości dobija tak naprawdę piłkę Marek Grącki i mamy remis. 39 minuta gry, Szymon Sołtysiński w polu karnym faulowany był najlepszy strzelec z Pelikana i to on podszedł do rzutu karnego, którego zamienił na gola. Ósme trafienie w tym sezonie ligowym Sołtysińskiego i prowadzenie Pelikana 2-1.
Unia w drugiej połowie meczu naciskała. Unia tworzyła sytuację pod bramką Pelikana, natomiast dobrze bronili się też gracze z Łowicza, którzy notują świetną formę w tych ostatnich spotkaniach. Są już na szóstym miejscu w tabeli. No i Pelikan wygrywa 2-1. Widzimy komplet wyników w 10. serii gier. Lechia wygrywa z Mławianką, Pogoń remisuje z rezerwami Legii, ŁKS Łomża, Olimpia Zambrów 0-0. Na czele Lechia Tomaszów Mazowiecki z 25 punktami, za plecami Lechii Bełchatów, Victoria Sulejówek i Pogoń Grodzisk Mazowiecki. W drugiej połowie tabeli małe różnice punktowe. Mławianka z 9 oczkami, tyle samo punktów ma Legionovia. W strefie czerwonej Olimpia, Warta, Concordia i Pilica. Plan gier następnej 11. już kolejki. Lider Lechia zagra z Legionovią, GKS Bełchatów podejmie Wartę Sieradz, a Pogoń pojedzie do Łowicza. W klasyfikacji strzelców na czele gracz Lechii Tomaszów Mazowiecki Bartosz Snopczyński, 10 trafień, za jego plecami Sołtysiński, Odolak i jeszcze kilku zawodników. W imieniu całego zespołu uSports jeszcze raz bardzo dziękuję za to, że byliście z nami. Zachęcam, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał uSports. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.